Jyn, wszystko co robię, robię dla twojego dobra. Powiedz, że mi wierzysz.
Wierzę, tato.
Łotr 1 Gwiezdne Wojny Historie. Przedstawiać tej serii chyba nikomu nie muszę, zwłaszcza że w ubiegłym roku mieliśmy przyjemność oglądać poprzednią część, czyli Przebudzenie Mocy. Data premiery w polskich kinach to 15 grudnia 2016 roku.
Każą podać kryptonim jednostki.
To może Łotr. Łotr 1.
Moc, którą będziemy mieć w rękach, jest niewyobrażalna.
Jeśli Imperium dysponuje taką potęgą, co możemy jej przeciwstawić?
Nadzieję. Nadzieja obala imperia. Nie wiedzą, że się zbliżamy.
Cieszcie się tą chwilą. Moc jest silna. Każdy będzie musiał walczyć za 10.
Wykorzystamy tę szansę. I następną. Rebeliantom kto zabroni?
Ocalcie rebelię! Ocalcie nadzieję!
7 minut po północy. Film z gatunku fantasy i dramatu. Młody chłopiec przyzywa drzewnego potwora, aby ten pomógł mu w uleczeniu chorej matki.
How does the story begin?
It begins with you.
War.
War indeed.
Me and you, we're a team. I'm afraid.
Of course you are afraid. But you will make it through.
Produkcja ta zawita do naszych kin 25 grudnia 2016 roku.
I know everything about you, Connor O'Malley. The Truth you dream, the truth that you hide.
That tree's amazing. It's been here for thousands of years.
Nowy początek. Czyżby kolejny film o inwazji obcych na naszą planetę?
Good morning. Today we are talking about Romance languages. Any news you want to share?
8 hours after landing, there's still no signs of first contact. The objects measure at least 1,500 feet tall.
Mama, what's going to happen?
I don't know.
More objects like this have landed around the world.
Dr. Banks, I'm Colonel G.T. Weber. You are on the top of everyone's list when it comes to translations. I have something I need you to translate for me.
Is that...
Przekonamy się, czym zaskoczy nas ten film, idąc do kin 11 listopada tego roku.
Yeah, that just happened.
What happens now?
They arrived. Oh my God.
How many?
We're one of 12.
We're a world with no single leader. It's impossible to deal with just one of us.
So how do we clarify their intentions?
I go back in.
Well, I guess I don't need to tell you, you're putting yourself at risk.
Now that's a proper introduction.
I need everybody working on this.
I feel like everything that happens comes down to the two of us. I know what it is.
What does it say?
Offer weapon.
I don't need an interpreter to know what this means.
We don't know if they understand the difference between a weapon and a tool.
China just threatened to destroy their shell. Whatever they do, France and Korea will follow.
We could be facing global war.
We need to talk to the other sites and work together for once.
We have 15 hours before this all goes to hell.
Pasażerowie. Film science fiction i fantasy. Głównych bohaterów tego filmu kojarzymy na pewno z takich produkcji jak Igrzyska Śmierci czy Strażnicy Galaktyki.
Hello.
Is he asking me on a date?
She didn't seem that impressed. Wow.
You clean up pretty good yourself.
You two look fine this evening.
We're on a date.
Very nice.
Took you long enough to ask. So, why did you give up your life on Earth?
Bohaterowie po wybudzeniu z hibernacji próbują przetrwać podróż do innej galaktyki. Data premiery to 25 grudnia 2016 roku.
Something's wrong. Something big.
What do we do now?
Do you trust me? This ship is gonna go. I have to do this.
No! You die, I die!
There's something I have to tell you.
Logan. W ostatniej części X-Mena nie mieliśmy przyjemności oglądać Wolverina zbyt długo, bo dosłownie przez chwilę. Teraz mamy kolejną część, która na pewno zaskoczy nas pozytywnie w niejednej scenie.
I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real.
What is she?
Beneath the stains of time, the feeling
She's like you. Very much like you.
Data premiery to 3 marca 2017 roku.
you hurt, I would keep myself. I would find a way.
Logan, you still have time.